Hej! Dzisiaj gramy w Fortnite'a. No, duo. Wybrałem sobie fajnego skina. No i zaczynamy. X. X. Boże. Nie umiem. I co teraz? B. A. X. A ten X. Nie, tamten. Boże, jak to było? No i graj X. A ten X, no tak. Dobra. Zaczekamy, aż nam się załaduje runda. I no. Okej, jesteśmy w... No, w starcie. W grze już. Dobra, gdzie lecimy? Gdzieś na pewno. Gdzie? Nie wiem, choć się domyślam. Jak to było, żeby wejść w mapę? O, dobra, wysiadłem. Co ja płonę jakoś tak? Dobra, lecimy tu. Ej, a tu chyba jest ten boss. To nie, tu jest ten boss. To tam. Dobra, no. Zbierzemy sobie jakieś pistoleciki fajne. Daj szybciej, czasu nie mam. Co ja wybrałem? Boże, ja w to grać nie umiem. Jak wybrać ten kilof? Kasper! Czekajcie. O, dobra, mam. Kilof mam. Idziemy sobie na dół. Pozwiedzać. Dobra, tu chyba nic nie ma, ale tu może będzie. Idziemy do góry po schodkach. Jeszcze raz po schodkach. Autko! No, wsiadamy, nie, żartuję. Nie wsiadamy. Nie! Szybko! Pum, pum, pum. Jabadabadu. Dalej idź, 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 idź. Jest, zabiję go, zabiję go. Patrzcie, zabiję go. Albo on mnie. Ratuj!
Boże, ratuj! Wygrałem. <laughs> No, wygrałem. 49. miejsce. Nabiłem 2000 punktów jakiś. Dobra, widzimy się w kolejnym meczu. No dobra, no, wróciliśmy do nowej gierki. Rozwalamy kościół rzymskokatolicki. Schodzimy po schodkach. Gdzie lecimy? Nie wiem, choć się domyślam. Lecimy do... Gdzieś na pewno. Rozwalimy ich. Jestem najlepszy w tą grę.
Ale mocno. Ale mocna ściema, ja pierdolę.
A tam jest boss? Albo nie ma bossa?
Nie, tu nie ma włosa. Spokojnie.
Bossa, boss.
<laughs> Dlatego.
Dobra, wlecimy sobie do mojego domu. O, skrzynka.
Moje, moje.
Zabij go, zabij go.
Nie, to jest mój teammate.
Serio?
No.
Ty, bo ja grałem na duo. Tak?
No. Chciałeś.
A to jak to rozpoznasz, że to jest mój ten?
No bo ma nick nad głową.
A to idzie go zabić?
Nie.
Nie?
No nie, no patrz.
To nie był mój.
Aha.
No. Dobra, teraz idziemy.
Ale to już się wydało, że to nie.
Cicho, gram, gram, gram. Teraz co my robimy?
Dobra, dobra. Zajebał mi golda.
Nie wiem.
Ale się dowiem.
No, ale się dowiem.
O kurde.
Unik, unik. Zostaw go, on jest niewinny.
Leżeć.
Blue Stick.
Załatwiony, już jednego killa mam. Chodź tędy, gościu, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. To będzie zajebiście, zobaczysz. Zaraz znajdę coś. O. O kurwa.
Rozwal ich.
Myślałem, że zginę.
Dalej już wyjeżdża, jeszcze go nie ma. Jak on to wejdzie, to znaczy to.
Jestem zajebisty.
No przecież ja gram, nie?
Tak. Ty grasz.
No.
No, no dobrze ci.
Pijemy napój. Pijemy napój.
Ja, ty nawet nie wiesz, co to jest.
Napój. Potkę.
No.
Potkę z niebieskim napojem.
To jest krew. O kurwa.
I teraz przyznaj się, z czym ci się kojarzy niebieski napój.
Ej, ale mi strzała sprzedałem. Tak, to byłem ja, widzowie. Wszystko ja to robię.
O, kwiatuszek!
Nie, tu jest ten.
Ten, no.
Nie ma.
O!
O, też się przyda. Ej, nie, kurwa, nie to.
Weź ją.
Czekaj, mi się pływa. Dobra.
Rrr.
Patrzcie!
A.
O, potka! Jednak nie. <laughs> Banan w ogóle. Nie, czarny.
Banan!
Apteczki mi się przydadzą.
Żółty banan.
Gościu.
Dojrzały aż. On też się nawadnia.
Lecimy. Sorry widzowie za te lagi, ale damy radę.
Idziemy. Mamy najlepszy internet w Polsce.
No, zajebisty. No kurwa. No co jest? Bez przesady.
Mój mózg na matematyce.
No. No. Ja chcę to zebrać. No. Ej, no nie może się tak lagować, jak ja będę chciał kogoś zabić i tak mi zlaguje.
To ty będziesz miał lepiej, bo jak on będzie próbował trafić prosto, a ty będziesz na lewo. Nieważne.
Dobra. No. Boję się tam iść, bo wiem, że zginę. O Boże święty. Dobra, ja się nie boję.
Umiesz tak wysoko skakać?
No, pewnie patrzę.
No. O. Cofnie. Mikser.
To nie był mikser.
A co to było?
Ej, to co ludzie, lecimy po top 10 co najmniej, nie?
Top. Top 1.
Ale top 10 co najmniej.
Nie.
Nie wiem, czy na lagach mi się uda top 1 wbić.
Nie wiem, choć się domyślam.
Że nie.
<laughs> Ale się dowiem.
Tu jest automat z bronią.
Weź to, weź ten.
Po chuj mi to.
A podasz do niego numer? Spytam mu się.
Cicho.
Wsiądź do auta. Zabij go.
Nie, ja ją wynajmę. Teraz będę z nami.
Serio?
No. I tak, bo ona mi potkę dała.
Masz. Marzę. No.
Uuu.
No to jasne. Gościu, wsiadaj. Nie może wsiąść.
Zostaw subika, a jak nie, to cię zjem.
Gościu, szybko. Gościu, wsiadaj.
Nieważne jak, ale cię zjem.
Ej, on nie był. Dobra, jedziemy jednak na piechotę. Kusiło. Dobra, dobra.
No weź daj łapkę w górę.
Zabierzemy się tą furką. Lecimy.
Wsiadam do auta i jedziemy w dal.
Zapraszam całą ekipę stulejkową, jedziemy.
A to ona ma mózg w ogóle? Ja myślałem, że to robot.
O, człowieku, szybciej.
Jak on wsiadać do auta nie umie.
Co z pięć? O. Na pochybę.
Idziemy. Zabij, zabij go.
No nie mogę celować! Załatwione.
Kiełłady.
Kurde, nie wierzę, że go na laga zabiłem.
Wsiądź i jedź.
Nie wierzę, że go na laga zabiłem. To było niesamowite.
Ale nad tym idzie jechać?
Po co?
Ej, a idzie?
No tak, ale ja muszę zabrać...
To wsiadaj i jedź.
Ale ja muszę zabrać dwie osoby ze...
A czemu tego bierz? Czemu nie na tamtym?
Bo muszę zabrać dwie osoby ze sobą, a do tamtego się tylko dwie zmieści.
Kacper, teren zabudowany.
Zamknij.
Już nie.
Ej, chyba nam oponę przebije, nie? To po prostu, te gówno po prostu tak słabo skręca.
No bo przyjechał.
Miau.
Prawo, lewo, te.
I w drzewo!
Prosto i no i w drzewo.
<laughs>
Śmierdzi ogórkami. Ty, on cię prześladuje.
Teraz mnie zasłaniaj, bo muszę go zabić.
Przecież ja go zabiję, bo ja gram.
Dobry, dobry. Ej, coś się stało.
O ja.
Ja go chciałem zabić.
Wygramy to. Nie? Tak?
No pewnie. Jakby ten gość mi trochę pomagał, bo... No na lagach bym sam nie wygrał na pewno.
A tu idzie to sprawdzić, kto jeszcze został?
Dobra. Tak na motywację. Bierzemy jajo do kosza. I idziemy zrobić killa. Dzień dobry. I do widzenia. Chodź tu. O, ej, kamień nie zasłonił teraz. Nie, nie. Nie.
Kur... Zaj... Te lagi. No nie, go zabiję, ja go tak robiłem, dobra.
No, więc widać, że chyba przegraliśmy.
Nie, nadal żyję.
Żyjesz?
No już mnie podnoszą.
Żyjesz.
No moje rzeczy odpływają, no to muszę zdobyć jeszcze.
Odpływajcie! Daleko stąd.
Nie ma chuja. Mityka
Jest, w domu. Na strychu.
Mityka biorę i pójdziemy z honorem. Co, ja mam jakie tkanie? Tkanie wody, po co mi drugie? A to jest
Kolumna Trojana.
tkanie powietrza. Dobra, teraz tkanie wody i tkanie powietrza wezmę. Epic Games i tak mi nie zapłaci za tą reklamę. Słuchajcie, Epic Games tworzy naprawdę nie tylko Fortnite, ale też wiele innych fajnych gier. A to Fortnite'a teraz została stworzona kolaboracja z Awatarem. Między innymi mamy takie mityki.
Nic nie rozumiem.
Mamy tkanie powietrza, tkanie wody, jeszcze jest tkanie ognia i tkanie ziemi. Kto ogląda Awatara, ten wie, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi.
O, można robić takie czadowe rzeczy, patrz.
Ty robisz fikołki.
Nie, przecież ja stoję w miejscu.
Jak? Przecież ja widzę, że ty robisz te fikołki.
To kup sobie lepsze oczy.
Mam już jedne okulary. Mam cztery oczy, jakby co.
O Jest.
A ty też masz cztery.
Laga.
I widzisz? Boże! Mój ekran się przestawił.
Dobra, mam taki strzał, ale jeszcze powinno być jakieś inne użycie tego.
Skacz. To są schodki. O.
To są trybuny.
A ja wiem, co to jest.
Dobra, widzowie, przy odrobinie szczęścia naprawdę jest szansa na zwycięstwo. Tak szczerze.
O nie, znowu mi się przestawił ekran.
No to kontroluj to.
Boże święty, ratuj. O, jest git.
No nie no, 4 kile to jest za mało, muszę jeszcze jakiegoś zrobić.
Ej, co te laptopy już działają? Co ten już laptop nie działa bez ładowarki? Co jest?
No bo jest odłączony chyba.
Ale nie, że on ma... Że jakby on się już nie włącza bez ładowarki?
No chyba tak. Patrz, jak szybko expa nabijam. Jest 20.
Coś tu jest?
poziom.
Coś tu jest nie tak.
W tym sezonie już mi się chyba nie uda zdobyć setnego, a miałem takie marzenie, bo chciałem zrobić skin Hadesa. Ale no trudno. Wbiję tyle, ile zdążę i zobaczymy, co będzie. Lecimy na wyspę. Kamil to tam nie wie, co to jest, bo on...
Wyspa, tak? Wiem?
No ale jaka?
Ta, w Poznaniu. Na ulicy Słonecznej.
Nie.
Nie?
Dlaczego?
Nie?
Myślałem, że tam gracz stoi, a to jest NPC, który wynająłem. Odpalamy turbo.
Odpalamy turbo doładowanie i lecimy.
No to jazda. Ej, ja w sumie ja dawno na wyspach takich nie lądowałem.
Matko jedyna. Przepuść mnie.
Teraz nie mogę, muszę się skupić. Zbieram trochę. Ej, widzowie, chyba się uda coś zderpać i nikt nawet nie przyjdzie. To jest niesamowite. Zazwyczaj masa ludzi idzie na tą wyspę, a tutaj nie ma nikogo. Się za chwilę ją zbiorę. Nie wiem, czy Kamil już wspomniał, ale moglibyście zostawić tak przy okazji łapkę w górę.
Mówiłem, baranie.
To zajebiście. O, i patrzcie, i teraz... Aha, fajnie po co mi to, jak ja już to mam? Ja tu przyszedłem po O kurde. Zajebistego teammate'a mam, że dał się zabić. No cóż, no będzie trzeba go ocalić. Ale to za chwilę, najpierw się podleczę.
Bang, bang, bang. Bang, bang, bang.
Muszę go uratować.
Bang, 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 bang.
No nic.
Bang, bang, bang.
Lecimy. Niech mnie to nie wykryje teraz, bo muszę ocalić mojego ziomka.
Bang, bang, bang.
Jak mi się tak... Jak teraz mi się...
Dobra. Słuchaj, Kacper.
Na teraz koniec. Żegnamy się. Pa, pa.
Nie, nie wolno.
Czemu?
Zajebiście idzie.
No, może wygra, może przegra.
Koniec, zamknij się.
O nie, <laughs> jesteśmy zgubieni.
A to jest boss! To jest... On bossa atakował, co za psikus.
Eee!
Ja pier...
No, ej Kasper, jakby co to idź na dwór, nie?
No dobra. Jak można być takim psikusem i bossa atakować? Ja pier...
Pożegnaj się, Miklusie, jakbyś skończył.
Widzowie, ja nie wierzę w tego typa.
Co?
Nic co. Tak to. No chuj żartem zdecydowanie muszę ocalić mojego ziomka. Działaj, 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 działaj. Proszę, niech się uda. Jest! Jest! Udało się. TP, jest dobrze. Jest szansa na zwycięstwo. Mam nadzieję, że się uda wygrać.
O! Cholera. Czemu to nie zadziałało? Nie, już po mnie. Człowieku, nie warto. Wiej, wiej, przekupie, wiej. Ile sił w nogach. Wiej. Ja pierdolę. Trzecie miejsce. To by było na tyle. Ja byłem War Games. Na razie, cześć.